Serdecznie Państwu dziękuję za to, że Państwo tutaj zechcieli przyjść, za to, że Państwo wykazali tyle cierpliwości, bo się bardzo spóźniłem. Przepraszam. Siła wyższa, sąd. Mam nadzieję, że w sądzie będzie sprawiedliwie, ale z Państwem, jeśli pozwolicie, chciałem chwilę porozmawiać o tym wszystkim, co łączy się z hasłem, które głosimy. Nie wiem, czy gdzieś tutaj można je znaleźć, ale gdzieś powinno być. Polska jest najważniejsza. O tak, tak, tu. Polska jest najważniejsza, proszę Państwa. Tak, rzeczywiście Polska jest najważniejsza. No ale dobrze, ale co to znaczy, że Polska jest najważniejsza? To znaczy, że chcemy, żeby była, ale żeby była nie tylko faktem geograficznym, demograficznym, tylko żeby była także pewną jednością, żeby te prawie czterdzieści milionów ludzi, które, którzy mieszkają na naszym terytorium, czuło jakąś więź, więź między sobą. Ale ta więź, proszę Państwa, ten patriotyzm, bo to przecież o patriotyzm chodzi, to patriotyzm ma tworzyć tą więź, musi z czegoś wynikać. To nie może być puste. To nie mogą być tylko słowa, to nie mogą być tylko deklaracje. Bo jeżeli to są słowa, to są deklaracje, to właściwie każdy może powiedzieć, ja jestem patriotą. A później machnąć na wszystko, co jest wspólne, co nas dotyczy jako narodu, jako Polaków ręką. Ja sądzę, że najłatwiej będzie mi mówić o tym nowoczesnym patriotyzmie, który nam dzisiaj jest potrzebny, odnosząc się do tej ziemi, do ziemi szczecińskiej, do zachodniego Pomorza. Co to znaczy, co to znaczy, proszę Państwa, patriotyzm tutaj? Sądzę, że pierwszy warunek tego nowoczesnego patriotyzmu jest następujący. Trzeba mieć odwagę dostrzegać rzeczywistość. Ktoś powie, no przecież każdy dostrzega. O, to nie jest, proszę Państwa, takie proste. Bardzo wielu spośród nas woli często patrzeć na różnego rodzaju medialne przekazy, a nie bardzo lubi rozejrzeć się wokół siebie, bo to może łatwiejsze. Oczywiście dzisiejszy świat bez mediów byłby niemożliwy. Ja nie czynię nikomu z tego zarzutu. Ale ja chciałem tylko przypomnieć, bo ten medialny przekaz jest często taki bardzo, bardzo hura.
Otóż chciałem Państwu przypomnieć, że myśmy tu mieli wielką stocznię i tam było dziesięć tysięcy miejsc pracy, że, że tej pracy już nie ma, że wraz z upadkiem tej stoczni i inne miejsca pracy upadają. Ja chciałem Państwu przypomnieć, że mieliśmy tutaj i mamy w dalszym ciągu, ale niestety w kryzysie bardzo niedaleko od Szczecina, zresztą mówię nie tylko o Szczecinie, tylko o całym Pomorzu Zachodnim, wielkie zakłady w Policach. Kiedy kończyliśmy nasze rządy, miały trzysta czterdzieści milionów złotych zysku. Dzisiaj mają wielkie straty, biorą pożyczki, mają być zwolnienia, są w kłopocie. Ale jeśli spojrzeć na te ostatnie lata, to upadło tutaj jeszcze wiele innych, no przynajmniej siedem takich dużych zakładów. Ja mówię o tych dużych. Każdy z nich, kiedy upadł, to straty liczyły się w tysiącach. I powtarzam, trzeba to dostrzegać, trzeba to widzieć. I trzeba się zastanawiać, trzeba sobie zadawać pytanie, czy można coś zrobić, żeby tak nie było. Czy to jest jakaś siła wyższa? Czy może być inaczej? Bo spójrzmy na takie przedsiębiorstwo, które trwa, Polską Żeglugę Morską. O, mamy tu przedstawicieli. Wybroniło się, proszę Państwa. Wybroniło się jako przedsiębiorstwo państwowe i trwa. A za czasów świętej pamięci mojego brata, prezydenta Rzeczypospolitej, rozpoczęła się też taka akcja powrotu pod polską flagę, to znaczy odbudowy polskiej floty. I powiem, proszę Państwa, szerzej. Jest przecież problem odbudowy polskiej gospodarki morskiej. Jest problem odbudowy polskiej gospodarki morskiej i kiedy myśmy byli przy władzy, to powołano odpowiednie ministerstwo. I to ministerstwo miało pieniądze i podejmowało różnego rodzaju działania. Jedno z tych działań jest kontynuowane, chociaż niezbyt szybko, to gazoport. Ale jak jest z innymi? Co jest z portem szczecińskim, który ma być teraz ograniczony, bo rurociąg północny ma do piętnastu metrów zmniejszyć zanurzenie statków, które będą mogły do niego dopływać. Co jest, proszę Państwa, to jest istotne z punktu widzenia spójności tego terytorium z tunelem, który miał połączyć Świnoujście ze stałym lądem. Był taki plan przez nas zatwierdzony. Został Można powiedzieć uchylony. Nie ma go już. Dzisiaj się mówi samorządowi, sami to wybudujcie. Co jest, proszę Państwa, z drogą S trzy, tą, tym korytarzem środkowoeuropejskim, który miał połączyć tą część Polski, a w szczególności Szczecin, nie tylko z dalszymi częściami Polski, tam idąc dalej na południe, ale także z innymi częściami Europy. A to dla rozwoju gospodarczego ma ogromne znaczenie. Dlaczego ja o tym wszystkim mówię, proszę Państwa? Czy po to, żeby snuć tutaj pesymistyczne przewidywania? Nie, proszę Państwa. Ja chcę tylko Państwu powiedzieć, że nowoczesny patriotyzm polega na tym, że my się na takie rzeczy nie zgadzamy. I my nie mówimy. I że nie mówimy, że to jest jakaś siła wyższa, że nie można nic zrobić. Bo proszę Państwa, można. Są przykłady z innych dziedzin. No na szczęście w tym roku rusza Akademia Sztuki. Też przyłożyliśmy ręki do tego, żeby powstała. Ktoś powie, to jest inna dziedzina. Nie, proszę Państwa, to wszystko jest jedna całość. To jest ta ziemia. To jest ta ziemia, która musi mieć fabryki, musi mieć uczelnie, musi mieć inżynierów, robotników, musi mieć też artystów, żeby była pełna, żeby była rozwinięta, żeby była pełnoprawną, bogatą, ale także bogatą w sensie twórczości częścią naszego kraju. I to jest, proszę Państwa, właśnie to, o co chodzi. I to jest ta zasadnicza różnica i to jest to rozstrzygnięcie, przed którym Państwo stoją. Bo rzecz w istocie dotyczy państwa. Dotyczy tego, jaką rolę ma odegrać państwo. Czy państwo ma mieć pewien plan, plan, który odnosi się do Polski jako całości, ale także do poszczególnych części kraju, plan, który ma zapobiegać nieszczęściu, zwiększeniu się bezrobocia, bo się ostatnio zwiększyło, obniżeniu się płac, bo się ostatnio obniżyły, plan, który ma służyć naszemu wspólnemu rozwojowi, naszej pomyślności, naszej zasobności. Czy mamy budować w sposób sprawny autostrady, zapobiegać poziomo, powodziom, doprowadzić do tego, żeby przeciętny obywatel mógł tam za te paręset złotych miesięcznie dostać własne mieszkanie i po iluś latach przejąć je na własność, bo my mieliśmy tego rodzaju plany? Czy też mówimy, każdy sobie rzepkę skrobie i żadnych takich wspólnych planów nie ma. W moim przekonaniu dzisiaj polski patriota z jednej strony chce zrobić wszystko, żeby rozkwitała indywidualna działalność gospodarcza. I jest tu wiele przeszkód, trzeba je zlikwidować. Ten rząd zapowiadał, że je zlikwiduje, stworzył komisję Palikota. No proszę Państwa,